Pokażę Ci właśnie w tym filmiku, jak z takiej pozycji wrócić tam.
Nie, nie boję się. Nie, nie boję się, nie boję się. Nie, nie boję się, nie boję się. Nie, nie boję się.
Dzisiaj Wam postaram się pokazać, jak ponownie wracać na taśmę. To jest chyba jedna z najważniejszych rzeczy, która trzeba, trzeba umieć robić na highline. Eee, bo od razu Wam powiem, że nie będziecie tylko chodzić. Będą trafiały Wam się przypadki, kiedy będziecie spadać. I gdy spadniecie, będzie trzeba znowu wejść na taśmę i znowu wrócić do sita, albo do chongo, albo do innej techniki wstawania. Co do napięcia taśmy, dowolność. Luźna, lu-, może być luźna, może być napięta. Ja dzisiaj teraz wyjątkowo mam nieco trochę bardziej napiętą, żeby po prostu była trochę nieco wyżej i żebym podczas wykonywania swoich ruchów nie dotykał ziemi. E, I teraz proszę Was o to, żebyście na tej taśmie, na tym etapie nie próbowali chodzić. E, taśma jest zbyt wysoko i po prostu w tym momencie, kiedy wstaniecie i spadniecie z niej, no to to jest jednak upadek co najmniej z półtora metra. I po prostu, no jak zrobicie to, można mieć pecha i można trafić, łatwo się skontuzjować przy takim czymś. Bez, bez owijania, po prostu Ci pokażę tą, tą rzecz, która jest no, podstawą podstawów highline'ów. Uuu. <laughs> Dobra. Gdy prawa ręka jest bliżej głowy, dajemy lewą nogę, kolana składamy tutaj, na taśmę. Czyli jesteśmy, noga do góry i kolano siedzi. I teraz nie trzymać się kurczowo tak, bo gdy będziecie mieli zgięte ręce i trzymać się mocno przy taśmie, bardzo szybko się zmęczycie. Gdy wisimy, trzymamy ręce proste. Kiedy będziemy chcieli wykonywać obrót na taśmie, w tym momencie przyciągamy biodra, jak i ręce do taśmy. I w tym momencie dodatkowo angażujemy nogę, która nie jest na taśmie. Najczęstszym błędem, jakim popełniają początkujące osoby, jest to, że noga, którą wykonujemy ruch, jak to jest taśma, wykonujemy ruch i nasza noga jest zbyt blisko taśmy. Znowu, teraz noga, dajemy ją pod kątem prostym, żeby wykonać duży zamach. Bo gdy mamy ją tu, nasza rotacja jest bardzo mała. I po prostu ta rotacja nie daje nam odpowiedniego pędu, żeby nas wkręcić na taśmę. Czyli noga szeroko. Czyli zobaczcie, jestem na taśmie, prawą nogę mam praktycznie równolegle do taśmy. I teraz przyciągam się, noga, hop, siedzę na taśmie. Także bardzo ważnym elementem jest to, żeby noga była pod kątem prostym do taśmy, czyli prostopadle.
Ale matematycznie. Po prostu się przyciągam, biodra, klatka piersiowa blisko taśmy, ręce zgięte, noga hop, jestem na taśmie. Drugim fajnym sposobem, którym Wam polecę bardziej, jest machnięcie nogą w drugą stronę. Czyli gdy będziecie mieli nogę wysoko, nie machacie ją w tą stronę, żeby was wkręciła na taśmę, tylko w przeciwną. Czemu? No tutaj macie kąt dziewięćdziesiąt stopni pracy nogi. A jeśli wykonacie ją pracę nogę stąd, w drugą stronę, no to macie o wiele większą dźwignię, macie więcej siły i was łatwiej wkręci w taśmę. Na taśmę. Już wam pokazuję, o co chodzi. Czyli jak jestem, noga jest wysoko i teraz w drugą stronę, hop, siedzę i jestem. Jak widzicie, teraz jesteśmy już na etapie, że wróciliśmy na taśmę, siedzimy okrakiem, czyli ponownie możemy spróbować jedną, jak i drugą technikę wstawania, którą wam polecę w poprzednich filmikach.